Siemano, siemano, zaczynamy PTBJL Extreme, a to jest wydanie specjalne, ponieważ mamy święta, a więc będzie świątecznie. <laughs> A moim gościem będzie Kwiato, raper, jak i współzałożyciel 032 Produkcje. Także zapraszam wszystkich serdecznie. A jednak dopisało nam słoneczko i czekamy już na pierwsze osoby, które odwiedzą moje mieszkanie, w którym zaczniemy przygotowywać rzeczy do challenge'u. Pozdrawiam! Jest tutaj chłopina, rozumiesz, który zrobił zamieszanie.
Ten pierwszy jest
Siemano. Kuku. Kolejny ziom. Zaczynamy malować jajka, co później z nimi będziemy robić, to się okaże. Zobaczycie niebawem. Pakujemy w koszyk jaja, idziemy świecić. Ogólnie przy stole jest teraz 8 jaj plus te, co leżą tutaj.
Jest to, które malujemy, nie? Żeby nie było.
No właśnie. On jak idzie, kurwa, a widać, że się śpieszy, nie?
O, wariat! Dawno nie malowałem. Dawno nie malowałem.
Kurwa, nie
Nie, tylko ja chcę, żeby to wyschło, później na to coś nałożyć, to jest cała koncepcja.
Okej.
No ale to jest twardy ten, pędzel. Wiesz, że to sztywno, ale bez przesady, k***a.
Faktycznie ja samą końcówką Ja mówię, co za pojebany pędzel.
No, się mówię!
Ja, to trzeba rozmiękczyć już.
To
nagrywa, nie?
Długo będzie działać.
No, teraz to idzie, a ja co to było wszystko?
teraz to leci,
No chłopie, już to będzie teraz rozpije.
Bateria, wiesz, żeby nie spadł, się przełączyć.
Tutaj punktowy się odzywa elegancko.
Ej, zmalcie te pieczątki, nie? Żeby nie było widać, którego zachowu, nie?
Piona.
Jadymy z tym.
A to ty jesteś z Gulusiem, tak?
No już tak zostawmy,
Dobra, no. My nad kolorami jesteśmy bliżej się, wiesz co?
No.
I mam nadzieję, że to... Wygrałem czy nie?
Wygraliśmy, kurwa.
O, ty!
To jest na twardo.
Przycięli go na wszystkie, nie?
Wszystko jest tutaj uczciwie.
Nie, już ugotowałaś, nie? Bo ja biorę te.
Ale ewidentnie Ryju jest na prowadzenie, bo już mają całe jajo.
Bo to Ja z tego robią.
Oni sobie robią jaja z tego.
A wiesz, jakie warsztaty malarskie to są, kurwa?
Możesz jednorożca zrobić.
Pokaż.
Na jajku?
Jeszcze tutaj, no!
Ciu, ciekawe, to będzie dochytał później.
Ej, byle kutasów nie rysować, bo ja tego nie będę łapał.
A ty Kwiato 0 czy 2 produkcje robisz jakieś?
O, ją nie może wyschnąć.
Kevin, kurwa, jest.
Ciu, ty jesteś kreatywny, ty!
No ziomek, to nie ma lipy.
Bardziej kreatywny.
Byś mieszkał całe życie na Kleinfeldzie, to byś musiał być kreatywny.
Pato, ręczna robota.
O, trzy.
No i będzie okej, ładnie to wygląda.
A nie, no przecież najładniejsze.
I do poczekalni.
Ja, ty też się śpieszysz.
Nie, a wy się musicie śpieszyć, bo ostatnie święcenie jest o 16.
Ty, a co ty tu masz na psa, żeby nie opierdolił tego czy co?
Wiesz co, tam mam na taką matę.
Ty, jakie to były zespoły w ogóle? Kto jest z kim?
A to jeszcze nie było, nie było.
Ty z kwiatem jesteś.
Aha. Dobra, zasady.
Zasady. Zasady gry wyglądają w ten sposób, że drużyna staje sobie naprzeciwko siebie, jedna. Tutaj sobie staną i z tego punktu zaczynają rzucać do siebie jajkiem i po każdym rzucie robią krok do tyłu. Pięknie, właśnie w ten sposób.
Czekam dalej.
I lecimy w taki właśnie sposób, będziemy to powtarzać za każdym rzutem. Jedna drużyna i druga obok. Idziemy tak długo, aż komuś spadnie jajko, rozbije, to wtedy drużyna przeciwna dostaje punkt za to. I zaczynamy od nowa. I tak aż do wykończenia jajek.
Rozgrzewka jest.
Jest, nie? Tam, no.
Pa, pa, pa. Ja też jestem drogowy. Maćko!
O, taka...
Rafał! No króciutko, kurwa, tak.
Ja, mówiłem, że dwa. Ja.
Czekaj, bo to trzeba mu jakoś dobrze rzucić.
Jest, poszło. <laughs> Ja dole. Pięknie.
Pęknięte.
Jest tam zbuki? Jeszcze raz, przywitamy się.
Powodzenia.
Powodzenia. Dobra. Masz takie? Jakie wybrałeś? Dobra. Dobra. I pamiętaj, skup się, nie?
Panowie i panie.
No i krok do tyłu.
Ja pierdolę,
No, no, krok do tyłu.
Dawaj do tyłu, czekaj.
Ja pierdolę.
Już jest chujowo łapać tak, kurwa.
Ja nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Rafał?
Krok do tyłu!
Do tyłu, chodź.
Krok do tyłu, krok...
Ej! Ja patrz! Jak ja go złapałem, człowieku!
Na ryby go miał, ziomek, na ryby.
W dwa palce!
Ej, poszło się jebać.
A masz! No bo dawaj tak, ziomek, na boku!
Ej, z Bóg to się nie liczy.
Ale to nieważne!
Wylew ma, wylew ma!
A wylew!
Dawaj, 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 druga, druga.
A do początku, ja?
A dobra, my mamy dalej te.
Wiadomo,
Okej. Dobra, to jajeczko odpada.
dawaj, teraz wygramy.
Poszło!
Za blisko, za blisko, kurwa.
Jakie żygi!
O trzy kroki.
Po jeden, po jeden jest.
Czekaj, muszę to wytrzeć.
Ja.
No, to niżej, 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 byś no bliżej. Tam.
Czekaj, jeszcze.
Proszę.
Tak, bliżej barku, tak, bliżej barku.
Odbierz jajeczka.
Czekaj.
Jak telefon!
Dobra.
Czekaj, czekaj. Dobra, Rafał.
Jest, wago.
Rafał gotowy?
Poszło!
Ała!
Jajecznica!
Prosto na szpica mi się naciało palucha.
Tak?
No, kamerka ci opadła na...
Może mocno, to będzie normalnie ścinał siatkę.
Jeb! To co?
Dobra, dobrze.
Nowe trzewiki.
<laughs> Tu uważaj też, bo leży jajo.
No, tu trzeba uważać na...
Ej, punkt dla nas!
Pole minowe, kurwa.
Jest! Patrz, poświęcenie, panie.
Dawaj, Rafał!
Nie, to jest takie oszukane jajco, jak nic.
To jajko, to jajko! To jest technika, kurwa, rzutu, a nie jajko!
Przelicznik dobroci to wiele zła, których się stoczyć możesz.
Tak jest!
Wybaczysz i znowu
Idą! Kurwa,
zostanę taki sam.
Nie, no nie wierzę.
Całe?
I co?
Nie ma chuja, nie? Rafał!
Ja nie wiem, jak to rzucić, ja tak nie dorzucę już.
Czy cierpliwe jest serce dobre, czy dobre jest to, że na zło odpowiadam dobrem?
No dobra, rzucę tak, dawaj, dawaj.
Dawaj, do góry, no!
Ten problem, a szczęście też może boleć.
Jest!
Wolę na pewno, gdy radość przy stole, gdy się w ciebie, a serce tak silnie kwitnie pogrzeby.
Kurwa mać.
Gdy pewien człowiek jest w siebie, wystarczy kto dobry i ludzki moją dobroć zobaczy. Kierunek wyznaczy mi często przeczucie, a jak się pomyli, mam na wieki nauczkę. Ja się w służbie, to dzisiaj mam w głowie tą niemiłą stłuczkę. Uważaj na trutkę, bo może ci sprzedać.
No a jak?
Całe!
To jest nieprawda, nie?
Wokół mnie same przekręty. I ten mięsień to znaczy dla nas dużo więcej niż tylko materia, to pozwala, że moje bije w BPM-ach, nieważne czy wszystko
Ale jeszcze nie wiem, masz rzut, nie? Jeszcze jeden.
Przez wodę, nie?
Przecież to podłoży na bank, nie?
Piękny rzut. Ja się bałem, że ono też.
Dzisiaj czasu dużo mam tu dla siebie, ale tylko dziś nie słabnę za rękę nie ma po co tracić czas.
Jak Batman.
Bez przerwy na odcince oczy dookoła głowy, choć nie latam już ja poczucie mam wydech, tego
Było się na mistrzostwa Polski, nie? To się umie łapać, kurwa, coś tam jeszcze. Ja tu mam, jak to się czaska, to wychodzi nowe.
Popełnię grzechu, obliczę statystykę, wypiję słodki likier w ciszy, odnajdę ten refren. Ale na problemy jestem gotów się postawić, chcę spokoju, a ten spokój potrzebuję zabawy, nie zabawy balów, tańca, tylko ciszy. Tej na chwilę nie oglądać się za siebie, wybudować willę, tą willę oddzieloną nie idąc
Pokaż buta, Kwiato.
Zaraz.
Na rzadko. Na rzadko. Rozgrzewka jest.
Na palcach. Jest kurwa pięknie, trzymaj swój ten, żebyś miał czym oddychać, wiesz o co chodzi?
Słuchajcie, bo ja walczyłem dawno, słyszysz, ja walczyłem długo o urlop, w końcu go otrzymałem.
No chłopie, no kurwa nie ma
Pogoda jest chujowa, ale korzystam, nie?
A teraz weźmiemy L4.
Wstydzisz się, kurwa.
Nie, bo tam gdzie mokra ta, to mi chuj się zwolę, nie? Ja bo idę, kurwa, powoli.
Dobra. PTBJL po to, by jednoczyć ludzi. Dzisiaj zjednoczyliśmy się z Kwiatem, raperem, jak i współzałożycielem 032 Produkcje, filmy. Także filmy nie, ale kurwa robi filmy. Dobra, także przegrał niestety, więc musi iść popływać, no co zrobić więcej. Także lecimy.
Ale pływaj coś, ziomek, machaj coś rękami.
Ty! Ja nie mam luftu! Ja nie mam luftu!
Idź do auta.
Fajnie było was poznać, ostatni raz się widzimy, kurwa. Ja, spoko taki challenge, wiesz co chodzi. Ja specjalnie się podłożyłem się, bo Adi się bała wody.
Jak się czujesz, Kwiato?
Podłożyłem się, wiesz, bo on się boi wody ogólnie, bo wiesz, przegra, potem nie wykona.
A teraz już w domu nie trzeba się kąpać, nie?
A wiesz, miało być sztywno, to sztywno, nie? Tak, ja w ogóle oszczędzam na wodzie.
Później ci dam te dwie stówy, nie?
Tak, wiesz, ty właśnie miałeś podać, miałem się podłożyć, kurwa, ze dwie stówy chciałem się podłożyć, się nie podłożył się. Ogólnie jest fajnie.
Jak się czujesz jako wygrany?
Kurwa zajebiście, ale myślałem, że przegram, więc kupiłem sobie pod siebie głównie te płetwy. Rozmiarowo są 44-45, bo myślałem, ale mimo wszystko i tak zabawa była zajebista, to ma wielkie znaczenie.
Ty, teraz to z second handy.
I szykujcie się na następne challenge. Się nigdy nie śniło żaden ból na tym statku. Szeroko mijam pawilon, a mój strój już za mały, bo od rapu się przytyło. Masz tylko, tylko jedno, tylko Jedno, jedno życie masz, tylko, tylko jedno, tylko jedno, jedno życie.